Do przyjęcia pewnego planu inwestycyjnego na najbliższy rok. W chwili obecnej uzgadniam z Radą Nadzorczą i mam przygotowany materiał na wpłynięcie na spotkanie za tydzień z wieloletnim planem inwestycyjnym. Wiele tych inwestycji ma za zadanie doprowadzić do tego, aby nasz zakład, jeśli dziś nie jest najnowocześniejszy, a wcale nie uważam, że uprawnione jest takie twierdzenie, jesteśmy jednym z najnowocześniejszych zakładów utylizacji odpadów w Polsce. I jeżeli dziś nie jest najnowocześniejszy, to te wszystkie działania z pewnością zrobią z nas lidera. To są główne zadania naprawcze i inwestycyjne, mówiąc o przyszłość w świetle zmieniających się przepisów i rozporządzeń i ustaw, które wchodzą bardzo szeroką falą do obrotu prawnego i spółka musi się do nich dostosowywać.
Dziękuję. Jakby tytułem wstępu myślę, że to wystarczy. Ja w takim razie rozpocznę od pytania, czy miał Pan okazję zapoznać się z takim materiałem, który był efektem prac naszej komisji, takim listem otwartym do jeszcze poprzedniego zarządu Ekodoliny, w którym wskazywaliśmy te obszary, które my z naszej perspektywy uznawaliśmy za wymagające poprawy, wraz nawet, no powiedziałbym, z sugestiami tych obszarów czy konkretnych działań, które można byłoby zrobić. Wiem, że Rada Nadzorcza przyjęła czy narzuciła zarządowi tamtemu pewien program naprawczy, który nam pan Tomasz Banel tutaj referował z konkretnymi zadaniami i kwotami. I chciałbym zapytać jakby czy ten program naprawczy został zrealizowany w całości lub w części, co jeszcze z niego jest do zrobienia i czy w stosunku do tego pierwotnie założonego planu coś się zmieniło, bo zmienić się musiało.
Ja bym program naprawczy podzielił na dwa segmenty. Jeden program naprawczy dotyczący głównie niewystarczającej sprawności obecnie pracujących instalacji na terenie obiektu, które to mają bezpośredni wpływ na jakość życia okolicznych mieszkańców, ale również drugi etap, drugi segment programu naprawczego jest skorygowanie pewnych rozwiązań, które były zastosowane przy tworzeniu, przy uruchomieniu inwestycji tej spółki, gdzie technologie poszły o wiele dalej naprzód i można stosować inne rozwiązania dające możliwość spółce funkcjonować efektywniej i efektowniej. O tak bym to powiedział. Te działania naprawcze, o których pan przewodniczący mówi, są wdrażane.
Wszystkie są na etapie administracyjnym. Jako spółka prawa handlowego, komunalna spółka prawa handlowego jesteśmy zobligowani do procedur przetargowych. Mogę powiedzieć, że w chwili obecnej z takich podstawowych rzeczy, które na pewno wpływają na Państwa niezadowolenie, jest działająca na bardzo niskiej sprawności instalacja odgazowująca. Mamy już wytyczne opracowane przez, niewielu jest specjalistów od takich instalacji w Polsce. Mamy już wytyczne pana doktora Grabowskiego z Politechniki Krakowskiej do projektowania. Jest wybrany projektant, który będzie taką instalację projektował. Następnie będziemy musieli ogłosić przetarg po uzyskaniu stosownych decyzji na przetarg na wykonawstwo, na zadanie inwestycyjne. Po czym po rozstrzygnięciu tego przetargu w tym roku chcemy tą całą instalację nową, odgazowującą wybudować. Projekt określi skalę zadania. W tym roku w budżecie przewidzieliśmy na to 1 060 000 złotych. Tak nam wychodzi z kalkulacji. Całe zadanie ma być wykonane w tym roku. Następnie jest również kwestia na pewno uciążliwości wynikająca z magazynowania odcieków, które nie mogą być poddane natychmiastowemu podczyszczaniu w naszej podczyszczalni, gdyż bilans odcieków zakładany, który miał powstawać na naszym całkowitym obiekcie, mówię o całym obiekcie, był na etapie założeń błędnie założony i tych odcieków jest zdecydowanie więcej. Mamy jeden segment w podczyszczalni tak zwanej odwróconej osmozy, która oczyszcza te ścieki, aby trzymały parametry zgodnie z taryfą Komunalnego Związku Gmin i na tej podstawie mogły być dopiero wprowadzone do kanalizacji sanitarnej płynącej w kierunku ulicy Włókienniczej, więc te odcieki dzisiaj są magazynowane, ale już ogłosiliśmy przetarg w myśl zasady trochę innej, zaprojektuj i wybuduj, czyli skróciliśmy, jeden wykonawca będzie i projektantem, i wykonawcą i to zadanie również wykonamy w najbliższych miesiącach. Nie chcę Państwu deklarować, który miesiąc będzie zakończony i w którym miesiącu będziemy mogli w pełnej, jakby powiem, w pełnej skali natychmiast wszystkie nasze ścieki kierować do podczyszczania, a nie magazynować w odpowiednich zbiornikach czy studniach.
Mogłem budować.
To wpłynie również na polepszenie życia, warunków życia państwa. Jesteśmy zobligowani również do inwestycji związanych jakby już nie bezpośrednio wpływających na państwa komfort.
Weszło w życie rozporządzenie z dniem 1 stycznia 2013. Zakłady unieszkodliwiania odpadów nie będą mogły kierować na składowisko frakcji energetycznej. Będzie ona musiała podlegać dalszemu przekształcaniu, czy to sprzedawana za cenę ujemną do cementowni, czy to w przypadku uruchomienia spalarni regionalnej do niej. Niemniej to też są duże wydatki, ale jakby to jest inny segment działań. Mamy pewne problemy również, proszę Państwa, na kompostowni halowej. Dziś wiem, że decyzja o jej budowie była decyzją moim zdaniem chybioną. Nie spełnia ona swojej roli, a jest również zarzewiem, takim ogniskiem powstających przy zdarzających się awariach z wentylacjami czy z bramami, które nie można zamknąć, gdyż zacinają się czy łamią się kółka na prowadnicach i wtedy zdarza się, że właśnie z tej kompostowni również do atmosfery wydobywa się to, co Państwa tak denerwuje i mieszając się z innymi odorami dyskomfort Państwu daje. Tu jest sytuacja o tyle skomplikowana, że jest to jeszcze w okresie zgłaszania wad do wykonawcy, więc nie możemy działać poza nim i nie możemy w trybach awaryjnych prowadzić jakichkolwiek działań naprawczych, gdyż podlega to okresowi gwarancji i to są duże pieniądze wydane na ten obiekt, a nasze działania w chwili obecnej mogłyby, z pewnością spowodowałyby utratę gwarancji na wszystkie inne podzespoły i elementy tego obiektu. Więc tu mamy trochę związane ręce, ale czasami boksujemy się z hydrobudową, która była głównym wykonawcą, czy firmą Compost System, która dała instalację, wyposażenie technologiczne wewnątrz. Tych spotkań jest mnóstwo, walka jest, przepychanka ogromna i wiemy, że tutaj niezależnie jakby od tego, co Państwo odczuwają, wiem, że to trzeba zmienić i być może tą kompostownię halową w ogóle przeorganizować. Z takich większych inwestycji jest bardzo duża potrzeba z terenów gmin, które obsługujemy. Przyjeżdża bardzo dużo tak zwanego odpadu zielonego, liście, gałęzie, na tak zwaną otwartą kompostownię placową. Akcje prowadzone przez gminy odbioru tego również bezpłatnie powodują, że nie mieścimy się na kompostowni, która w chwili obecnej funkcjonuje, więc będziemy ją rozbudowywać na tą czystą zieloną roślinną kompostownię. Mamy problem, ale to jest mój problem, nie Państwa, ze zbyciem tego kompostu, który jest naturalnym kompostem, w żaden sposób nieuszlachetnianym i dobrze, w żaden sposób nie przerabianym termicznie czy różnymi innymi środkami wspomagającymi. Niemniej rynek w tej chwili kształtuje się tak, że stanęło wiele bardzo inwestycji deweloperskich, mówię o osiedlach, o spółdzielniach, które zawsze były dobrym odbiorcą, bo potrzebowały to dla swoich terenów zielonych na danych osiedlach. Ten rynek stanął i dlatego też również borykamy się z tym problemem, ale od tego jesteśmy, aby sobie z tym starać pokonać. Również będzie wymagało, przy planach, proszę Państwa, chcemy przeprowadzić, w tej chwili analiza jest na ukończeniu, ale właściwie już jest rozpoznane wszystko i złożyliśmy do Urzędu Marszałkowskiego dokumentację o uzgodnienie. Chcemy również uporządkować gospodarkę wodną, tą opadową, taką retencyjno-opadową. Na naszym terenie będzie potrzeba wybudowania odpowiednich rowów melioracyjnych, odpowiednich zbiorników naturalnych zbiorników retencyjnych, żeby tą wodę móc również tam zatrzymywać. To jest jakby z tych większych inwestycji, które planujemy, nie mówię o zakupie zużytego sprzętu, bo można mówić, że to są drobiazgi, ale jeżeli przerzucarka do kompostowni kosztuje 1 100 000 złotych, to kwotowo to nie jest drobiazg. I